Siemano widzowie, z tej strony Ignacy na kanale GR Konin, wbijajcie na mój kanał. To jest drugi kanał GR Konin, bo tamten już upadł. Mimo że miał 10 subskrybentów, ale już upadł, bo nie ma do tego konta dostępu i dlatego mamy nowe. To samo logo, to sama nazwa, wszystko to samo. Słuchajcie, idziemy na chwilę do szkoły i zobaczyć, co tam się dzieje.
Co? Co? No i kamera. Dla mnie telefon to kamera. Ty to jesteś chory dziecko. Rozwalisz to. Schowałeś rower?
Nie, jeszcze jeżdżę.
No, no to... Nie jeździ, to trzeba schować, bo nie ma telefon.
No.
To jakiś grzybek tu jest.
Grzybek?
A przy pieńku jakiś grzyb jest. Widziałeś?
To jakaś opinka.
Nie, to chyba jakiś. Ale przy pieńku jest grzyb.
Tym tutaj?
No. Tak. No to się to do drzewa.
Do drzewa. Co to za grzyb?
Pieczarka? Co?
Co?
Pieczarka pokaż.
Takie dziwnie wygląda na pieczarkę.
No. No, raczej olszówkowaty taki.
Jakieś dziwne.
Muchomorek.
Jakiś muchomorowy. No.
Nic. A ten koper to co zostawiasz?
Zostawię, zostawię, niech będzie. Będzie sprzedam.
On już kwitnie.
No to co no?
A jest zima. <laughs> Koper kwitnie w zimę. Pierwsze widzę.
Pomidorów będzie jak pomidorów.
No. Tu masz odpadowe wszystkie.
Tak, tak, tak. To żeby dojrzały, tylko one dojrzały, na przykład się ciemno włoży.
No.
Pudełko inne jakieś tam.
A tu masz jeszcze rzepę, czy co to jest?
Rzepa to jest.
No tu takie rządki są.
Myślałem, że to teraz jest pies, to
Rzepa.
Dobra, to do GoPro. Tego blowka jest git. Niech to jeszcze istnieje ile. Cyk, cyk. Dobra, jeszcze wam pokażę zbiory. Tak na szybko nie pokażę. Dobra, chodźcie zbiory zobaczyć. Do nas, jak jest obrodziły warzywa i owoce w GR Koninie. Jabłka. To nie są malinówki, ale mieliśmy malinówki w tym roku. Takie różne jabłka są żółte, dobre, są słodkie. Lekko nadpsute, ale to nic. Im się nic tu nie dzieje. Zależakują. Teraz warzywa wam pokażę. Pomidorów to mam pełno dojrzałych, ale zostawiamy je w ciemni. Tak jak teraz, pod przykryciem i po prostu dojrzewają już sobie same. W ciemności. Zobaczcie. Takiego pomidorka można jeść, nie? Co to? Buraki? No buraczki gotowały. Papryka, cebula swojska, kolejne pomidory. Dobra. Ustawię się was tutaj. I dobra, patrzcie, będę wyciągał pomidory. O, i nowy gatunek pomidorów, zielone pomidory. Taki gatunek nowy, odmiana. Jest git, ale wiecie. Nie polecam na przymrozki, bo one słabe bardzo. Słabe są krzaki, ale dobre pomidory. O, pomidor ucieka. Żywowa. O, i tu macie polską malinóweczkę. Tam są drzewa, tam są te malinówki. I to są dobre jabłka, bardzo dobre. Polecam to zasadzić. Taka papierówka chyba została, czy to jest takie, nie wiem, mieszanka gatunków.
Oczywiście mandarynki to są ze sklepu. O, gruszki też są dobre, słodkie. Ale no też już to są takie zimowe, że się zrywa je latem, a zostaje później w skrzynkach, żeby jakby dojrzały mocniej. Tyle ziemniaków swojskich, nie wiem, czy widać. To tutaj wezmę latarkę, to wam pokażę. To nie widać. Nie widać silnika. No tyle ziemniaków swojskich. Tu była cebula, ale już jest przeniesiona gdzie indziej. Chyba tu, o ile wiem. O, tu jest jeden karton cebuli. Na GR Koninie. Produkcja idzie na sezon. Tu żółta cebula. Tam była czerwona, żółta. I tu biała, a pod spodem czerwona, taka żółtawa, taka żółto-czerwona, taka wiecie. Biało, żółto-czerwona, taka no, taki miks cebulowy. Dobra, co jeszcze tu można? Roślina. Co mogę wam jeszcze pokazać na GR Koninie, co się zmieniło? Wóz jest ten sam, samochód ten sam, ta sama marka Dacia Sandero. Ten sam samochód. Ten sam samochód. Co jeszcze można wam powiedzieć? No, tak to u nas na GR Koninie się nic zbytnio nie dzieje. O, wędkarstwo. Czasami schodzimy na ryby, czasami schodzimy. A więc nara widzowie, widzimy się w następnym odcinku.